Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku ryb i zapraszam do wysłuchania Waszego czytania na marzec. To będzie rozkład na najważniejsze aspekty naszego życia. Można oglądać w całości albo wybrać tylko to, co Was najbardziej interesuje. Przypominam, że warto też obejrzeć swój znak księżycowy, wenusowy, ascendent, ponieważ tam też dla Was będą informacje. No i wykorzystując moment, chcę złożyć życzenia z okazji urodzin. Wszystkiego dobrego, spełnienie wszystkich marzeń, zdrowia, radości i wszystkiego najlepszego dla Was. A przechodzimy do rozkładu. Tak, najpierw u nas będzie przesłanie z wyroczni Mądrości Głupca. Tarot. Zrobimy sam rozkład i Lenormand, to zobaczymy niespodzianki miesiąca, najważniejsze wydarzenie miesiąca. I tak, Wasze przesłanie dla wszystkich ryb, kto mnie będzie oglądać. Mhm. Ogólne tendencje na marzec, przyszłość. Co nowego do Was zmierza? Dwie karty wyszło. <laughs> Zostawiamy, znaczy. Tak, praca, finanse, miłość, zdrowie, samopoczucie. Tak. Troszeczkę poprawimy.
Wasze przesłanie. Głupiec, kłamca. Nazywa się ta karta. Wróć do realności. Przede wszystkim tutaj motto wasze na marzec to uważność, precyzyjność, realistyczność we wszystkich pytaniach. Ponieważ ta energia mówi o tym, że możemy być wprowadzani w błąd. Możemy jakieś sytuacje odbierać nie takimi, jakie one są, nie widzieć sedna, nie widzieć przyczyny, bądź nie widzieć jakichś ważnych faktów. A, a powiem więcej, ta energia też mówi o naszym, naszej w ogóle energostrukturze, kiedy my mamy jakieś mechanizmy obronne, mamy jakieś ukryte wygody, które nie pozwalają nam zobaczyć prawdziwy stan rzeczy. Nam nieraz łatwiej uwierzyć w to, co dla nas lżejsze, to co dla nas przyjemniejsze, uwierzyć w jakieś swoje marzenie, niż dostrzec prawdziwe oblicze sytuacji, prawdziwe oblicze na przykład jakiejś osoby albo osób. I jeżeli jesteśmy właśnie w takich energiach, to możemy na tą wibrację przyciągać takie sytuacje, gdzie później czujemy się oszukani, czujemy rozczarowanie, dlatego że nie wyszło tak, jak my sobie to wyobrażaliśmy. Możemy przyciągać ludzi, którzy albo nas oszukują, albo widząc, że jesteśmy w iluzji, że jesteśmy w, w, w błędzie, wykorzystują to na naszą niekorzyść. Główne przesłanie tutaj, że w jakichś rzeczach potrzebne takie bardzo praktyczne, realistyczne spojrzenie na sytuację w tym miesiącu. Ogólne tendencje na ten miesiąc. Karta kapłana. Miesiąc przede wszystkim będzie sprzyjać nauce, edukacji. Nie wiem, może ktoś będzie miał na przykład jakieś egzaminy. A może ktoś odwrotnie będzie nauczać, tak, kto pracuje w edukacji, bądź wasza opinia tutaj będzie dla kogoś ważna. Też e, możliwe, że ktoś do Was będzie się zwracać po e, pomoc, po doradztwo, bądź Wy będziecie sięgać po jakąś wiedzę, która dla Was potrzebna. Również karta kapłana mówi o wydarzeniach, które się odbywają zgodnie z tradycją, czyli robicie coś, co tradycyjnie już jest przyjęte, na przykład w Waszej rodzinie, w Waszej pracy, co dla Was tradycyjnie jest przyjęte. No i tutaj będzie chodziło też o autorytety. Albo wasz autorytet wzrasta, albo jest jakaś osoba, która dla was przedstawia autorytet. No i dużo takiej, powiedzmy, informacji, wiedzy możecie przyswajać w tym miesiącu.
To znów takie jakieś wydarzenia, które można określić jako na przykład obrzędy, jako świętowanie. No w sumie tak, macie tutaj, niektóre z Was będą mieli urodziny w marcu. Sens w tym, że coś, co powinno tradycyjnie się odbyć, to jakby to będzie się odbywać zgodnie z planem, zgodnie z tradycją. Co odchodzi, co przychodzi. Karta siły. Może odchodzić jakaś rywalizacja, dolegliwość zdrowotna, brak sił na przykład, jakaś walka odchodzi. Może słabość, słabość, z którą nie mogliście sobie poradzić. Tak, to jakby u nas odchodzi do przeszłości. Co nowego? Dwie karty u nas wyszło, osiem, ósemka świec w tej talii i czwórka pentakli. A pokazano, że tutaj może iść przyspieszenie w jakiejś sprawy, sprawa bardziej materialna, może dotyczyć pieniędzy, nieruchomości na przykład. Jakby tutaj wchodzicie jakby w jakąś stabilizację, bądź Was prowadzą do większej stabilizacji w Waszym życiu. Też przy ósemce może być coś przyspieszone, także trzeba będzie coś przyspieszyć, taki pęd. To też dosłownie fizyczna jakaś aktywność może być, także tutaj, nie wiem, może ktoś rzeczywiście zacznie więcej wykonywać jakieś fizyczne czynności, czy to sport na przykład, czy w ogóle taka potrzeba przemieszczać się, załatwiać coś. I praca. Wieża, piątka pentakli, karta diabła. Pokazano, że początek miesiąca będzie obfity na zmiany. U niektórych może być nawet jakaś bardzo poważna zmiana, może ktoś planuje zmienić pracę, bądź jest w trakcie zmiany pracy. Może się zmieniać coś odnośnie warunków pracy, na przykład otoczenia, lokalizacji, miejsca, gdzie się pracuje. Również tutaj ta energia mówi o tym, że trzeba być przygotowanym na wszelkiego rodzaju niespodzianki, ponieważ coś może zadziewać się nagle, niespodziewane i to może dawać stres albo takie poczucie, ojej, nie jestem na, na to przygotowana, co mam robić w, te, w tej sytuacji. Wieża też mówi o tym, że trzeba być dość uważnym, jeżeli chodzi o szczegóły, drobiazgi, ponieważ daje nieraz takie sytuacje, że coś zaczynamy robić i mm, zły początek i musimy cofać się i jakby y, ponownie coś robić. A też tutaj zaznaczono, że niektóre z Was jakby niezadowoleni z powodu jakiejś zmiany. Piątka pentakli o tym mówi, to może być aspekt finansowy, to może być środowisko, sam proces pracy, jakby jakiś dyskomfort przy tym, albo nie ma odpowiedniej gratyfikacji finansowej.
A też pokazano, że koniec miesiąca tutaj dla Was może być jakiś sprawdzian, wypróbowanie. I tutaj tak, wszystko zależy oczywiście od zawodu, gdzie pracujecie, ponieważ diabeł też może mówić o tym, że Wam będzie dana jakaś większa władza, jakieś większe możliwości i tutaj warto prawidłowo to wykorzystać, nie pójść gdzieś tam w ego, prawidłowo wykorzystywać swoje zdolności, swoją władzę, swoją wiedzę. Może być odwrotnie. Sytuacje, kiedy będziecie odczuwać jakieś ograniczenia, manipulacje, wykorzystywanie nawet. Diabeł to też jakieś pokusy, to jakieś zdolności na przykład albo możliwości do większego zarobku na przykład. O, sama energia piątka pentakli mówi o tym, że nawet jeżeli coś odnośnie waszej pracy wam się nie podoba, to jakby was będą prowadzić, wam będą podświetlać i pokazywać, co trzeba zrobić, co można zmienić, żeby poprawić sytuację. A więc tutaj są możliwości do jakiejś poprawy, do jakiejś zmiany. A finanse, finanse. Początek miesiąca w bardzo obfitych energiach. A to mm, jakieś przyjemności, które mogą się wiązać oczywiście ze, ze światem materialnym. Znaczy tak, to u nas oczywiście mm, dziewiątka kielichów często pokazuje sytuacje powiązane z pięknymi miejscami. To wyjście na przykład restauracje, to świętowanie, imprezowanie, to taka obfitość, można tak powiedzieć. Kiedy człowiek może sobie pozwolić na przyjemności i na to, co mu się podoba. Dalej pokazano, jak jakieś idą większe takie ograniczenia, czyli tutaj możecie coś odłożyć, zmienić swoje zdanie, na przykład odnośnie jakichś spraw finansowych. Również to może iść jako czekanie na coś. Czekanie na przykład na jakieś pieniądze, na jakieś dofinansowanie, na coś, co Wam należy. U niektórych to mogą iść jakieś pieniądze, które idą albo zdrowotne, albo Wam należą poprzez jakieś zmiany, które się odbyły tam w przepisach i tak dalej. I koniec miesiąca, Królowa Miecze. To zbieranie informacji, analizowanie, to może być jakaś intelektualna praca, która na przykład Wam może się opłacić dodatkowo. To też taka księgowość, podliczenie wszystkiego. Też może iść jako współpraca na przykład z jakąś kobietą, która też będzie wpływać na Wasze dochody.
Sfera miłosna. As mieczy, rycerz pentakli i ósemka mieczy. No przede wszystkim tutaj y, mogą iść ważne decyzje odnośnie sfery miłosnej. Y, jakieś propozycje, jakieś y, rozmowy, które dla Was będą ważne i które na celu będą mieli uregulowanie y, spraw. Takich nawet oficjalnych u niektórych, na przykład kto jest albo w trakcie rozwodu, albo po rozwodzie, to energie, które mówią o tym, że jakby trzeba tutaj uregulować jeszcze pewne rzeczy. Takie bardziej w materialnych energiach, w materialnych aspektach. Kto jest w stałych związkach, to tutaj pokazano, że jakieś ważne decyzje będziecie podejmować, to też kompromisy, to mm, ważne rozmowy. Też ta energia nieraz daje te, takie sprzeczki, kiedy ludzie e, potrzebują jakby wygadać się, powiedzieć o swoich potrzebach, o tym, o, jakby o swoich jakichś przemyśleniach. Dla tych, kto w relacjach na przykład niejasnych, to też taka energia, która mówi o tym, że no, sytuacja może zostać bez poważnych zmian, ale może odbyć się na przykład ważna rozmowa, ważna decyzja. Dla tych, kto szuka sobie pary, Rycerz Pentakli mówi o tym, że jak najbardziej tutaj ktoś w waszym polu może się pojawić. Z tą osobą was może połączyć na przykład jakaś intelektualna rozmowa, jakaś sprawa oficjalna na przykład, bądź z tą osobą możecie pisać. No jakby aktywna komunikacja tutaj może iść, mianowicie poprzez pisanie na przykład, bądź poprzez mm, omawianie jakichś e, rzeczy, takich intelektualnych nawet, e, kto na, na czym się zna, też tutaj może iść jakieś doradztwo, jakby ktoś, komu wy się podobacie, wam doradza w jakiejś sprawie, na której na przykład on się dobrze zna, albo odwrotnie, to w taki sposób też może działać. Samopoczucie, zdrowie. Bardzo fajna karta wyszła. Karta Księżyca mówi o tym, że warto w tym miesiącu zwrócić uwagę mianowicie na swoje samopoczucie, na poziom swoich emocji, tak, jakie emocje i kiedy się pojawiają. Również księżyc to wszelkiego rodzaju takie żeńskie aspekty. Tutaj zwrócić uwagę mianowicie na swoje żeńskie zdrowie, na też to może być wrażliwość, mianowicie na zmianę faz księżyca i To też wszystko, co dotyczy wody, na przykład wody, odżywiania. I mocno zaznaczono, że na wasze samopoczucie tutaj będą wpływać konkretne osoby, tak? To idzie bardziej męska energia. A nawet to może być nie jedna osoba. I jakby od relacji, od komunikacji właśnie z takimi osobami może zależeć wasze samopoczucie. Oczywiście ważne też zajmować się jakąś twórczością. Król Kielichów o tym mówi. Tutaj jakieś na przykład to, co jakby daje wam wasza wyobraźnia, warto jakby przekładać na jakieś dzieło sztuki. Może niektóre z was tutaj będą się zajmować jakimś pro-, projektem, czymś takim, co się kojarzy ze sztuką. Nie wiem, może ktoś będzie rysować, może ktoś będzie tworzyć jakieś um, dzieło sztuki i to też dla was będzie taka swojego rodzaju terapia, pomoc, ponieważ tylko tworząc coś, jakby w nas się rozpala ta iskra Boża i jesteśmy twórcami wtedy. Zobaczymy, co u nas dobrego, co was pocieszy. As kielichów. No to przede wszystkim jakieś nowe propozycje, nowe możliwości odnośnie spraw albo miłosnych, albo spraw takich, które bliskie waszemu sercu. To znów takie twórcze projekty, to jakieś możliwości dla samorealizacji. Mogą iść jakieś przedmioty też, które wy lubicie, które wam będą się podobać. Dar. As kielichów to dar. Coś możecie dostać tutaj w dar. Na co zwrócić uwagę, co może być za minusem, ale oczywiście nie musi. Tutaj może nie możecie z kimś się pogodzić, dogadać się z jakąś osobą. Może ktoś tutaj mm, troszeczkę jakby przeżywa, że nie, nie możecie odnaleźć na przykład y, bratnią duszę, bliską osobę, bądź trudności w komunikacji z jakąś konkretną osobą, bądź y, trudności z tym, żeby się pogodzić. Może to być niezgoda ze sobą, kiedy jedna część nas mówi nam jedno, druga część nas mówi nam drugo, taki wewnętrzny dysonans. Jaka jest rada? Paź kielichów.
Skupiać się na pozytywnych rzeczach, nawet na najdrobniejszych. A może tutaj trzeba coś popraktykować, spróbować coś nowego, nie wystraszyć się tego, że w czymś możesz zaczynać od, nie wiem, od niższego stanowiska albo w czymś, na, na czymś na przykład możesz dobrze jeszcze się nie znać, nie, nie mieć dużego doświadczenia, ale w tym możesz mieć talent, w tym czymś. I jakby tutaj nie trzeba się jakby bać, że nie masz doświadczenia albo nie masz tam jeszcze czegoś. Jakby ta energia mówi: próbuj, twórz, działaj, rozpoczynaj coś. Może komuś czas, nie wiem, zacząć chodzić na randki, gdzieś pokazano, że warto skupić się na drobnych, przyjemnych, pozytywnych rzeczach. To jeśli próbować to dostrzegać, że to u każdego w życiu to jest, każdy może to znaleźć, to po prostu będziesz zasilać i więcej przyciągać takich przyjemności w swoje życie. Może chodzić o jakąś konkretną osobę, z którą tutaj trzeba coś wyjaśnić bądź zrozumieć dla siebie, o co chodzi w tej relacji. Może osoba być albo młoda, to może być dziecko nawet, albo ktoś, kto zachował się w taki niedojrzały sposób. No i zobaczymy, co u nas na planie wydarzeniowym. Ja wezmę trzy karty, można wybrać, a można oglądać w całości. Numer jeden. Wasze najważniejsze wydarzenie to znaczy tak, albo sprawa będzie dotyczyć mężczyzny i sprawy odnośnie na przykład domu, nieruchomości, wspólnego zamieszkania, odnośnie jakiejś pomocy, protekcji ze strony mężczyzny, albo to jakaś finansowa sprawa, jakieś pieniądze możecie na przykład dostać, albo pieniądze, które wiążą się z domem, z nieruchomością, z remontem, z jakimś członkiem rodziny. To znów takie pozytywne emocje, radość w domu. Radość w domu Was czeka. Numer dwa. Pokazane, że tutaj może być przeniesienie czegoś w terminie, zmiana terminu, zmiana planów.
Ale to nawet może Wam wyjść na korzyść. Góra i bukiet mówi o tym, że y, możecie tutaj iść na osiągnięcie jakiegoś takiego dalszego planu, na plan, który realizuje się w dłuższym terminie. Jakby tutaj jakieś pozytywne zmiany, pozytywna dynamika w kierunku osiągnięcia takiego długoterminowego celu. To też jakby udało się coś, w czym wcześniej były problemy, co nie udawało się. Nie wiem, może coś się przykładało i to jakby w, w końcu się uda. Może tutaj to, co było zablokowane, ponownie może się odnowić przy tej energii. Bukiet też mówi flirt, jakaś komunikacja romantyczna na przykład może się odnowić albo uaktywnić się. To znów takie prezenty, to mm, flirt, to komplementy, to kwitnięcie. Numer trzy dla Was. Niespodzianka miesiąca albo najważniejsze wydarzenie miesiąca. Mężczyzna i książka. O sprawa powiązana z mężczyzną, jakąś informację dostaniecie od mężczyzny albo o mężczyźnie dowiecie się czegoś. Może Wam ktoś opowie tajemnicę, coś, co było ukryte, albo w jakiś inny sposób tutaj do Was przyjdzie informacja, która mogła być wcześniej ukryta o mężczyźnie. Może chodzić o to, że współpraca z jakimś mężczyzną, albo możecie nawet kogoś poznać. Książka też często pokazuje taką komunikację online na przykład. No, jeżeli Wy macie na przykład coś do ukrycia, to jako opcja też bądźcie uważni, ponieważ ktoś może Was obserwować, zbierać informacje, szukać jakieś coś na Was, jakieś jakby przyglądać się, czemu jakby ktoś by chciał odnaleźć jakieś rzeczy, które nie upowszechniacie, tak? Zdobyć jakieś tajemnice, jakieś tajemnicze informacje na Wasz temat.
To też może iść jako jakaś naukowa praca, intelektualna praca, rozmowa, gdzie możecie omawiać na przykład jakieś ważne informacje, twórcze projekty, biznesowe projekty. I tutaj bardziej idzie męska energia przy tym. No też tutaj przesłanie, że czemuś trzeba bardzo dokładnie się przyjrzeć, coś trzeba dostrzec i zobaczyć, ponieważ u nas nawet pierwsza karta wyszła o tym, że tutaj potrzebna precyzyjność, uważność, realistyczność w tym miesiącu. Bardzo dziękuję, życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach.